Przygotuj wojska do ataku. Wyruszamy niebawem.
Nie rób tego, to będzie pewna śmierć.
Jesteście wojownikami.
I co z tego? Mam dość złota, by przekupić strażników.
Słucham? Wybij sobie to tchórzostwo z głowy. Czy wiesz, że wielką część mego życia spędziłem walcząc za Myrtanę? Powiedz mi zatem, czy tak zachowuje się obywatel Myrtany?
Nie ma już Myrtany. Orkowie są teraz władcami.
Twoje trajkotanie zaczyna działać mi na nerwy.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale to ja uratowałem twój tyłek, gdy wylądowałeś w kolonii.
Dosyć! Przepraszam, nie chciałem być złośliwy.
Uderzyłeś mnie? Poczekaj tylko.